Co do prądu. 7 listopada prezydent podpisał projekt ustawy Tani Prąd, nad którym możemy pracować chociażby zaraz.
Prąd miał być o 30% tańszy.
Tak, i to jest moim zdaniem dosyć dobrze skrojony projekt ze względu na to, że on właśnie obniża te wszystkie opłaty naokoło, znosi te opłaty dla zwykłych ludzi. W naszej gospodarce prąd zużywany przez gospodarstwa domowe to jest tylko 20 parę procent. Więc nie wpłynie to zupełnie na to, co mówi rząd, że nie będziemy mieli pieniędzy na rozwój sieci. Pieniądze będziemy mieli na rozwój sieci, ponieważ projekt Tani Prąd mu uderza, znaczy celuje tylko w gospodarstwa domowe. Ten projekt leży w lasce marszałkowskiej, znając życie i nowego naszego marszałka Sejmu, to jeszcze trochę poleży, bo raczej projekty prezydenckie będą blokowane, przynajmniej ja tak uważam. Więc jest rozwiązanie, które jest na stole, które możemy głosować chociażby na kolejnym Sejmie i one szybko jest w stanie coś z tym problemem zrobić.